Ile razy tak z ręką na sercu, już prawie, ale jednak nie podjęłaś akcji? Trzy najczęstsze powody niepodejmowania akcji i ich rozwiązania. Zapraszam Cię do dzisiejszego filmiku. Ja nazywam się Ania Makowska i jestem tutaj, aby pomóc Ci osiągnąć swoje cele, aby skreować życie, które, które Ty chcesz przeżywać. No i dzisiaj o tym strachu, o tym strachu, dlaczego nie podejmujemy akcji, pomimo tego, że wiemy, że to ta akcja właśnie przyniesie nam jakiś określony rezultat, czy pomoże nam na przykład poczuć się lepiej albo rozwinąć biznes. A więc pierwszy taki podstawowy powód, dlaczego nie podejmujemy akcji, jest to przeszłe doświadczenie. Twój umysł, jeżeli próbujesz podjąć próbę um, zrobienia czegoś kolejny raz i albo wcześniej nie udało Ci się osiągnąć zamierzonego celu, albo wcześniej próbowałaś tylko podjąć tą próbę, aby coś zrobić i tego nie zrobiłaś, twój umysł będzie Cię absolutnie stopował, będzie Ci dawał powody i będzie Ci przypominał wszystkie Twoje porażki poprzednie. A więc yy, przeszłe doświadczenie. Przeszłe doświadczenie jest powodem, dlaczego nie podejmujesz akcji. Jednym z najbardziej e, podstawowych powodów. No i jak, jak się tego pozbyć? Jest taka fajna droga, którą możesz absolutnie zastosować poprzez użycie swojej wyobraźni. Tak? Masz swoją wspaniałą wyobraźnię jako jedyna istota na tej ziemi i możesz jej użyć do skreowania wspomnień, które jeszcze się nie stały. A więc jak udasz się do swojej wyobraźni, możesz to zrobić podczas medytacji, możesz to robić podczas zmywania garów, możesz to robić podczas spaceru. I wyobrazić sobie, jakbyś się fantastycznie czuła, jak bardzo czułabyś się siebie dumna, gdy jednak byś zrobiła tą akcję, podjęłabyś tą akcję, której teraz właśnie się boisz podejmować. I zapomnij o tym, co jest tu i teraz, zapomnij, co jest w tym realnym świecie i skreuj te wspomnienie, które jeszcze nie zaistniało i połącz się z nim emocjonalnie. Włóż wszystkie swoje uczucia, wszystkie swoje emocje właśnie w to uczucie, gdy już jesteś po wejściu na przykład na Facebook Live. Gdy jesteś już po na przykład odejściu ze związku, który ci nie służy. Jak się czujesz? Jak, um, jak się zachowujesz? Jak nawet chodzisz? Jak twoje ciało zachowuje się i, i okazuje tak naprawdę twój, ore, twój sukces, który już właśnie osiągnęłaś, tak? Dobrze. Druga, Drugi taki najba-, najczęstszy powód nie podejmowania akcji jest to um, limiting belief, czyli takie przekonanie, limitujące przekonanie, tak? Zadaj sobie pytanie, w co muszę wierzyć, żeby nie podejmować tej akcji, że nie mogę podjąć tej akcji. Ok? Więc jeżeli na przykład, powiedzmy sobie, chcesz odejść z etatu i otworzyć własny biznes i wciąż nie możesz tego zrobić, pomimo tego, że o tym marzysz, pomimo tego, że tak bardzo chcesz i widzisz te lepsze scenariusze, ten strach jest tak ogromny, który cię powstrzymuje, że jeszcze tego nie zrobiłaś. Więc jakie jest twoje podświadome, bo to nie chodzi o to, co siedzi w twojej świadomości, co ty wiesz, a czego nie wiesz, ale chodzi o twoją podświadomość, o tą część twojego umysłu, która kieruje do dziewięćdziesięciu ośmiu procent twoimi zachowaniami, między innymi oczywiście. W co musisz wierzyć? Usiądź, rozpisz to, zastanów się, daj temu czas. Czy jest to na przykład przekonanie, że stracisz wszystkie pieniądze, że teraz nie jest to odpowiedni czas, żeby robić biznes? Czy jest to twoje przekonanie, mm, że na przykład um, nie jesteś wystarczająco dobra? I skąd ono się wzięło? Skąd wzięło się to przekonanie? Czy miałaś może w rodzinie um, takie przykłady, że ktoś otworzył biznes i nie odniósł sukcesu? Wręcz przeciwnie, na przykład narobił długów. A może wszyscy wokoło ci o tym mówią teraz, a może telewizja o tym trąbi, że teraz to nie jest najlepszy czas. Skąd narodziło się to przekonanie? Zidentyfikuj je i wtedy będziesz w stanie je odwrócić. Wtedy musisz skreować przekonanie, w które chcesz uwierzyć i które wiesz, że jest um, aligned, które jest, <laughs> które ci pomoże w osiągnięciu swojego celu. A wtedy będziesz musiała je um, wcisnąć, wcisnąć, wcisnąć do swojej podświadomości, będziesz musiała je tam bardzo głęboko zakopać, abyś na poziomie właśnie podświadomym uwierzyła w to, że jest inaczej. Jest oczywiście do tego metodol-, metodologia, jest do tego potrzebny czas, ale wszystko jest możliwe. I zachęcam Cię absolutnie do praktykowania tego. A więc e, przy, le, pozwól mi, że Ci przypomnę. Pierwszy podstawowy powód jest, e, skupiamy się na przeszłości, skupiamy się na e, przeszłych doświadczeniach i to nas powstrzymuje od podjęcia akcji. Rozwiązaniem do tego, e, do tego powodu jest skreowanie przyszłych, um, przyszłych obrazów, przyszłych wizji, skreowanie tego w swoim umyśle, tego, co chcesz zobaczyć.
Drugi powód to limitujące cię przekonania. Rozwiązanie do tego jest zauważyć te przekonanie, zauważyć te przekonanie, naprawdę spojrzeć, zauważyć, skąd się wzięło, odwrócić je i absolutnie wcisnąć do swojej podświadomości. No i trzeci powód, jeden z najważniejszych, najczęstszych powodów, który powstrzymuje nas przed podjęciem akcji, jest brak wiedzy. Jest brak wiedzy na jakiś konkretny temat. Ja tutaj nie mówię teraz um, o nie masz wystarczająco kwalifikacji, nie masz studiów. Nie, nie o takiej wiedzy mówię. Mówię o wiedzy, która realnie da ci confidence, która da ci tą pewność siebie, czyli studiowanie siebie, studiowanie praw natury, studiowanie energii. I nie mówię tutaj o studiowaniu lata, lata, lata. Mówię tu o podstawowym zrozumieniu. I to jest na zasadzie takiej, jeżeli ktoś teraz powiedziałby ci, proszę, tu są kluczyki do helikoptera, leć. No to oczywiście, że miałabyś strach, tak? Ten fear by cię, <laughs> by cię ogarnął niesamowity. Ale jakby ktoś powiedział, tutaj masz kluczyki, masz rok czasu na studiowanie tego
I by powiedział.
bardzo chętnie zapraszam do e, o, przeczytania instrukcji obsługi, nauczenia się latania, a później możesz lecieć, to pewnie, że fear by zniknął, tak? Ten strach by zniknął. A więc wiedza na jakiś konkretny temat. My zawsze zaczynamy od uczenia się samego siebie, od studiowania samego siebie, kim jesteśmy, bo to jest podstawa oczywiście całego wspaniałego naszego życia, ale to jest rozwiązanie do tego trzeciego pochodzenia strachu. A więc szybkie przypomnienie. Trzy podstawowe i najbardziej, najczęściej spotykane powody, dlaczego się boimy i jak, i jak się tego pozbyć, czy jak przejść przez to, bo strachu się nigdy nie pozbędziemy i zaakceptujmy to, tak? Pierwsze, przeszłe doświadczenia. Musisz skreować przyszłe, przyszłe doświadczenie, które, które da ci tych skrzydeł i pozwoli ci na emocjonalne zaangażowanie się w najlepszą wersję, opcję tego, jak to będzie, jak już przejdziesz ten fear i zrobisz, podejmiesz tą akcję, której się boisz. Drugie to jest e, ograniczające cię, ograniczające się przekonanie, które musisz zidentyfikować, dowiedzieć się najlepiej, skąd ono pochodzi, odwrócić je i to nowe, takie empowering, które doda ci strasznie dużo siły, zaplantować, za mocno, mocno, mocno wcisnąć w swoją podświadomość, aby ta część twojego umysłu w to uwierzyła i, i już będą się działy cuda. No i trzecie jest to brak wiedzy na jakiś temat. No musisz studiować, studiować, nauczyć się, dowiedzieć się jak, po co i dlaczego i, i to już będzie tyle. Tak naprawdę wszystkie nasze strachy są tylko i wyłącznie kreacją naszego umysłu.
Nasze strachy nie istnieją w realnej, fizycznej formie, a więc twój umysł troszeczkę się tobą, z tobą bawi. I to jest okej, bo oczywiście, że dobrze, że mamy te strachy. To jest funkcja twojego umysłu, aby cię trzymać bezpie- w bezpieczeństwie, tak? W tej comfort zone, w tej strefie, strefie bezpieczeństwa. Ale jak to Will Smith powiedział, cuda, wspaniałe rzeczy Bóg umieścił po drugiej stronie strachu. I z tym cię dzisiaj zostawiam. Dziękuję.